Witam ponownie. Niestety miała miejsce lekka wpadka, jeżeli chodzi o tutaj nagrywanie dzisiejszego przygotowania. Nie wiem z jakich powodów, ale druga część dotycząca ropy naftowej nie nagrała się. Mam w tej chwili jedynie nagranie z przygotowania do ES, dlatego niestety będę musiał powtórzyć to wszystko, o czym już zdążyłem powiedzieć, jeżeli chodzi o ropę. Mam nadzieję, że <laughs> uda mi się to zrobić w miarę zwięźle i jednocześnie nie zapomnieć o istotnych czynnikach. Także przechodząc już do analizy ropy naftowej, tutaj pierwsza i przede wszystkim najistotniejsza rzecz to fakt, że udało nam się dotrzeć w okolicy 58,65, czyli dolnego ograniczenia strefy równowagi dla ubiegłego roku, który widzimy tutaj kilkukrotnie już był testowany i trzykrotnie doszło do zanegowania tej strefy. W momencie, kiedy zeszliśmy poniżej dolnego ograniczenia zeszłorocznej strefy równowagi, mieliśmy do czynienia z bardzo dynamicznym impulsem, który wyhamował w okolicach dolnego ograniczenia aktualnej strefy równowagi, później 1, drugi, 3, czy też może nawet 4 próby, 5 wyjścia nad te dolne ograniczenie zeszłorocznej strefy równowagi. Za każdym razem kończyły się one niepowodzeniem i korektą w kierunku dolnego ograniczenia strefy równowagi dla aktualnego roku. Dlatego też warto będzie obserwować to, co się wydarzy właśnie w tych rejonach 58,65. Wyjście ceny nad ten poziom otworzy nam drogę w kierunku 61 dolarów za baryłkę, czyli górnego ograniczenia aktualnej strefy równowagi na wykresie rocznym z potencjałem do kontynuacji w kierunku strefy 64,90, 65,30, czyli strefy budowanej w oparciu o zeszłoroczny poziom VWAP oraz plus dwa odchylenia standardowe od poziomu VWAP dla aktualnego roku. Tutaj to, co mówiłem, o czym mówiłem w przypadku poziomu VWAP, analizując sytuację na ES, czyli w momencie, kiedy mam do czynienia z płaskim poziomem VWAP, wówczas musimy się liczyć z takim dosyć niejednoznacznym scenariuszem, czy też charakterem handlu. Tutaj widzimy, że co prawda te zasięgi są spore, biorąc pod uwagę fakt, że mamy tutaj do czynienia z wykresem rocznym, jednakże przenosząc to na niższe interwały, te zasięgi mogą być dużo niższe i w momencie, kiedy mamy taką klarowną strefę równowagi z płaskim VWAP-em, wówczas nie jest dobrą decyzją zajmowanie pozycji właśnie w okolicach tego poziomu, właśnie w tej strefie, bo musimy się liczyć z tym, że przyjdzie nam przesiedzieć spory okres czasu właśnie nie otrzymując jednoznacznych sygnałów co do potencjalnego kierunku, w którym zmierzać może cena. Przechodząc już na interwał kwartalny. Tu przepraszam, tutaj na pewno będę się starał troszeczkę skrócić to, o czym mówiłem do tej pory, bowiem niestety czas mnie trochę nagli, a tutaj już drugi raz nagrywam to przygotowanie, jeżeli chodzi o ropę, dlatego staram się będę zwrócić jedynie na uwagę na najistotniejsze czynniki i tutaj patrząc na wykres kwartalny widzimy, że ten dynamiczny impuls spadkowy, z którym mieliśmy do czynienia w trakcie ubiegłego tygodnia, wyhamował w okolicach poziomu VWAP, czyli w jakimś stopniu zanegowana była ta struktura, która sugerowała nam wspieranie potencjału do dalszych wzrostów, utrzymywanie się ceny powyżej górnego ograniczenia strefy równowagi na wykresie kwartalnym, zejście poniżej, przetestowanie poziomu VWAP, dynamiczny impuls wzrostowy i kolejne przetestowanie górnego ograniczenia, które było sygnałem do kontynuacji wzrostu właśnie z perspektywy wykresu kwartalnego. Widzimy, że analizując tutaj ten interwał kwartalny, górne ograniczenie poprzedniej strefy równowagi, jak również plus dwa odchylenia standardowe od poziomu VWAP pokrywają się z tym dolnym ograniczeniem strefy równowagi dla ubiegłego roku, dlatego ta strefa jest tak istotna, te okolice 56, 58, 65, 58, 80 jest to jak najbardziej jedna z ważniejszych stref podażowych na najbliższe dni i warto byłoby tutaj zwrócić uwagę na to, co się wydarzy właśnie w tych rejonach. Jednakże biorąc pod uwagę już ostatnie, stricte to, co się wydarzyło w ostatnich dniach, tutaj klasyczny taki przykład V-shape reversal, czyli zejście, dynamiczne odbicie, przetestowanie jeszcze istotnego poziomu po odbiciu i kontynuacja wzrostów, czyli w dalszym ciągu można tutaj zwracać uwagę na górne ograniczenie strefy równowagi, jeżeli chodzi o ten interwał kwartalny. Aktualnie widzimy, że wyznaczyć ten poziom możemy na 57,00 oraz na fakt, że tutaj w dalszym ciągu mamy do czynienia z takim wznoszącym się poziomem VWAP, który też oczywiście wspiera te wzrosty, z czego przykład mieliśmy już dwukrotnie, kiedy to cena próbowała zejść w objęcia strefy równowagi i zanegowana została właśnie w okolicach poziomu VWAP, co z całą pewnością wspiera dalszy potencjał do wzrostu. Przechodząc już na interwał miesięczny, ten impuls spadkowy, o którym już zdążyłem wspomnieć, widzimy, że wyhamował w okolicach zeszłomiesięcznej strefy równowagi, jej górnego ograniczenia, czyli w okolicach poziomu 55,25. Patrząc też na to, że poziom ten pokrywa się z aktualnym poziomem VWAP na wykresie kwartalnym, mamy tutaj do czynienia z bardzo silną strefą popytową, na którą z całą pewnością należałoby zwrócić uwagę, czyli strefa pomiędzy 55,21, 55,25. Jest to jedna z ważniejszych stref popytowych na najbliższe dni, na najbliższe tygodnie. Zejście poniżej tej strefy tak naprawdę otworzyłoby nam drogę w pierwszej kolejności gdzieś W okolicach, potencjał do spadku w okolice 53,49, czyli widzimy, że biorąc pod uwagę wykres kwartalny oraz roczny, czy dolne ograniczenie stref równowagi pokrywa się właśnie w okolicach 53,45, 53,40, 35, czyli taka no, 12-centowa strefa budowana w oparciu o wykres roczny i kwartalny. Jest to bardzo wąska strefa, można nawet powiedzieć, że jest to pojedynczy poziom, na który z pewnością będzie jednym z targetów, gdyby tutaj udało nam się zaakceptować cenę poniżej 55,21, 55,25, czyli taki dwudolarowy potencjał do spadków, jak najbardziej coś, co <laughs> będzie można rozgrywać, czy też z perspektywy intraday, czy też nieco bardziej z szerszej perspektywy kilkudniowej. Tutaj nawet z potencjałem do rozszerzenia tego ruchu w kierunku 52,88, czyli widzimy, że tam mówimy nawet o 2,5 dolarowym potencjale do spadku w przypadku zanegowania tej strefy 55,25, 55,21. Jednakże jeżeli chodzi o nieco bardziej taką aktualną sytuację, to to, co istotne, to z całą pewnością będzie utrzymanie się ceny powyżej górnego ograniczenia strefy równowagi na wykresie miesięcznym, czyli powyżej poziomu 57,75. Gdybyśmy mieli tutaj mówić o scenariuszu wspierającym dalsze wzrosty, czy też scenariuszu wspierającym ten trend wzrostowy, który widoczny jest na ropie, z potencjałem do kolejnych prób wybicia nad 58,65, czyli utrzymanie powyżej 57,70, jak najbardziej jeden z istotnych czynników na najbliższe dni, gdybyśmy mówili tutaj o kontynuacji wzrostu. Patrząc tutaj na przebieg ubiegłego tygodnia, to w pierwszej kolejności należałoby zwrócić uwagę, w jaki sposób budowany był ten impuls spadkowy z perspektywy wykresu tygodniowego, czyli to, w jaki sposób to dolne ograniczenie strefy równowagi, które tutaj widzimy, miało już dosyć mocny taki charakter spadkowy, wspierało ten impuls spadkowy. Tutaj tak naprawdę prowadzenie pozycji po tej strefie równowagi przynosiło naprawdę dobre rezultaty i tak naprawdę sygnałem do wyjścia z pozycji byłoby wejście właśnie w tą strefę równowagi w tych okolicach, w okolicach 55-56, czyli w dalszym ciągu sporo z tego ruchu udałoby nam się złapać, nawet gdybyśmy wchodzili w momencie, w którym zanegowana została strefa równowagi, ubiegłotygodniowa strefa równowagi, czyli w okolicach 56-81. W dalszym ciągu mówimy o potencjale, ponad 1-dolarowym potencjale do zysków, który udałoby nam się tutaj wyciągnąć z tego impulsu spadkowego. To, co jest istotne, to że faktycznie impuls ten został zanegowany, zaakceptowaliśmy po raz kolejny cenę w objęciach tygodniowej strefy równowagi, co też przerodziło się w sposób naturalny właśnie w powrót w okolice górnego ograniczenia, pewnego rodzaju konsolidację i kontynuację tego impulsu wzrostowego już nad górnym poziomem value area high, czyli górne ograniczenie strefy równowagi, które to przetestowane zostało dopiero pod koniec ubiegłego tygodnia i przeszliśmy w tą fazę konsolidacji pomiędzy górnym ograniczeniem aktualnej strefy równowagi oraz górnym ograniczeniem strefy równowagi z poprzedniego tygodnia, czyli widzimy, że tak naprawdę budujemy bazę pod kolejny impuls, budowaliśmy bazę pod kolejny impuls wzrostowy czy też spadkowy, ogólnie pod kolejny impuls i tutaj to, co się wydarzyć może w okolicach 58,06 czy też 57,54, co też pokrywa nam się z tym górnym ograniczeniem na wykresie miesięcznym, jest jak najbardziej kluczowe. Zejście poniżej tego poziomu powinno nam otworzyć drogę w pierwszej kolejności właśnie gdzieś w kierunku 56,80 z potencjałem do zejścia w kierunku 56,09, który to poziom widzimy pokrywa nam się z dolnym ograniczeniem strefy równowagi na wykresie miesięcznym, czyli strefa 56,08, 56,16, druga z istotnych stref popytowych na najbliższe dni, a jeden z istotniejszych momentów zapalnych będą to okolice 57,50, 57,70 i 58,06, jeżeli chodzi o potencjał do ruchu w jedną ze stron, czy też w kierunku kolejnych prób wyjścia na 58,65, czy też zejścia w okolice 56,08 i przetestowania tej istotnej strefy popytowej, o której mówiłem wcześniej. Schodząc już na najniższe interwały, widzimy, że ostatnie dni przyniosły nam tutaj tą konsolidację, o której mówiłem, pomiędzy 57,69 oraz 58,32, co też pokrywa nam się w dalszym ciągu z tą istotną strefą wspierającą dalsze wzrosty, o której mówiłem, analizując interwały miesięczny oraz tygodniowy. Strefa 57, 57, 57, 69 jak najbardziej istotna z tej perspektywy, nie aż tak istotna jak ta strefa 56,08, 56,16 oraz szczególnie 55,21, 55,25, jednakże w dalszym ciągu z całą pewnością warto będzie zwrócić uwagę na to, co się wydarzy się w tych rejonach. Zanegowanie tego poziomu, tak jak mówiłem wcześniej, otworzy nam drogę w pierwszej kolejności w kierunku 56,79 oraz później 56,18, 56,08 jako potencjał do spadków, czy też potencjał, jeżeli chodzi o zasięgi dla ruchu korekcyjnego. Wyjście nad strefę 58,08, 58,32 otwiera nam drogę w kierunku 58,65 oraz kolejne próby wyjścia nad Wspominaną już niejednokrotnie strefę 58,64, 58,76 z potencjałem do kontynuacji w kierunku 61 dolarów za baryłkę ropy naftowej. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o perspektywę market profile. Wykres tutaj wolumenowy tak naprawdę potwierdza nam to, o czym mówiłem do tej pory, że mamy tutaj do czynienia z pewnego rodzaju konsolidacją, zawężaniem tych zasięgów intraday i istotne będzie to, co wydarzy się właśnie w okolicach 57, 54, 57 oraz tu w okolicach 58, 26, 32, 58, 06. To widzimy, że wszystkie te strefy, które wyznaczałem do tej pory i o których mówiłem do tej pory, pokrywają się z tym, co widzimy tutaj na tym wykresie wolumenowym i pokrywają się z tymi strefami, które wyznaczyłem sobie na sesję piątkową. Część z nich w dalszym ciągu pozostaje w grze. Tutaj na pewno będą pewnego rodzaju nieznaczne korekty, o których oczywiście poinformuję Was już w trakcie sesji, już tuż przed sesją poniedziałkową, w momencie, kiedy będę publikował strefę i poziomy na nadchodzącą sesję. To tyle, jeżeli chodzi o ropę naftową. Mam nadzieję, że nie zapomniałem tutaj o żadnych z istotnych czynników. Mam też nadzieję, że zarówno to, jak i przygotowanie do handlu na ES będzie dla Was przydatne, wyciągnięcie z tego jakieś przydatne informacje, które uda Wam się wykorzystać w codziennym handlu i przyczyni się to w jakimś stopniu do powiększenia Waszego depozytu w domu maklerskim, czego Wam oczywiście życzę i powodzenia w przyszłym tygodniu i do usłyszenia już za tydzień.